Dzień dobry Państwu, jesteśmy uliczka Wileńska, czyli tutaj z Wilna są wszyscy. Chleb na zakwasie też, polskie wino, greckie słodkości. No mamy tutaj różne stoiska zagraniczne, no niby Litwa to dawniej też była Polska, no znamy ten film, który leci o Jagiellończyku, królu. No ale teraz właśnie idę dalej, bo przed chwilą tam byłem w takim jednym stoisko. Teraz powiem, o co chodzi. Idziemy dalej. Tutaj mamy jakieś bielizny, wyroby lniane, o. Tutaj pan robi z drewna. Pan sam robi to? O, stolarz. Rzemieślnik. Rzemiosło. No ładne, ładne takie. Do kuchni dobre rzeczy. Wszystkiego dobrego. A tu jest stoisko litewskie. Tu bardzo niemiła pani sprzedaje. Tak, bo ona tylko chce kasę i kasę, bo ona tylko pieniądze liczy. Z Litwy przyjechała i chce rządzić w Gdańsku. Straszna kobieta. Prawda, prawda. Ja byłem przed, ja tu byłem przed chwilą. No to dobrze, że wam dała. Może się chciała zrehabilitować po tym, co zrobiła mi. Litewskie wędliny. Tutaj mamy wędliny. Także Pomorska Telewizja Narodowa Gdańsk robi reportaż. No co śmieszne to jest? Przy panią pani nigdy nie była w telewizji chyba. Ile?
A pan chyba nie ma zgody na nagrywanie.
A ja nie muszę mieć zgody, to ja jestem dziennikarzem. Nie, w miejscu publicznym mogę nagrywać. Pani jest w błędzie.
Dziennikarza.
Pani musi mieć błęd. Ja mam legitymację dziennikarza, pani nie musi mnie oglądać. Jak pani nie wierzy, to jest pani niewierząca. Proszę iść do spowiedzi.
I, i robię zdjęcia do dokumentacji dla nas.
No idziemy dalej. Stoisko klasztorne. O, bo tu mamy klasztor. Tutaj niedaleko, bo są stoiska klasztorne. Cukierki, krówki. O, krówki są dobre. Różnymi malinami, z truskawkami mają. A tu Brandatis Obolino Suris, Litwieńska. Dobry dzień. No to są Litwini i Litwini. No jedni są fajni, a drudzy są jak to ludzie, nie? Tutaj mają miód, z miody produkty, a tu sery dojrzewające. Dobre, nawet próbowałem. Tu jest miód. Cztery dychy słoik kosztuje.
A tu mamy halę targową, starą hala targowa. Tutaj mamy odremontowaną, ładną. I tak to wygląda na jarmarku. Smaki litewskie też mamy, tradycyjne smaki litewskie. A hej. Piru. Tutaj mamy sery. Sery z borowiną. Dobry, dzień dobry panu. Tu też są miody. Tu są miody po sześćdziesiąt. A to też litewskie? Naturalne. No tam mają po czterdzieści, a tu po sześćdziesiąt. Różne są miody. O, a to co to są? Oliwki. Z oliwy. A pani też z oliwy? A pani z Gdańska? Ale nie z oliwy. Tu mamy sery. Dzień dobry pani. Pomorska Telewizja Narodowa. Skąd te sery są? Skąd sery?
Różny jest. Bawaria, Austria, Niemczyna, różne.
A ty skąd?
Z Gdyni.
Z Gdyni. No ale Polka? Ale skąd? Ukraina. No teraz Ukraina wszędzie. Tu mamy sery. Sery dobre. Można jeść. Chlebek też jest. A tu co mamy?
Paprykarz.
A dzień dobry pani.
Dzień dobry. Paprykarz szczeciński.
Szczeciński. To pani ze Szczecina go przywiozła?
Szefowa przywiozła ze Szczecina.
A pani skąd? Z Gdańska?
Ja z Gdańska jestem tutaj, żeby sprzedawać.
No tak, ktoś musi, nie?
No dokładnie.
I co, warto to jeść? No daj spróbować mi jednego Szczeci- szczecińskiego. Ostre to jest czy takie?
Ostre też mamy.
Nie, nie, ja nie chcę. Zwykłe, zwykłe. Zwykłe chcę.
Mm?
Ile to kosztuje taki słoiczku?
dwadzieścia jeden mniejszy, dwadzieścia sześć większy.
Aha. Szklane słoje. A termin ważności długi?
Do stycznia i do grudnia.
Dziękuję.
Smacznego.
Jak masz na imię?
Marta.
Dziękuję. No, godzina chyba do pierwszej dochodzi już. Nie pół do. A ty co tu robisz?
Ja rozdaję frytki.
Co robisz? Rozdajesz?
Rozdaję frytki za zapisanie się do klubu Aviko.
Jak to rozdajesz?
No, za zapisanie się do naszego klubu Aviko rozdajemy darmowe frytki.
A co ten klub robi?
Wysyła panu na maila co miesiąc e, propozycje e, przepisów do naszych produktów.
I to kosztuje coś?
Nie.
No to mnie zapisz.
No to potrzebujemy maila pana.
No to zapisz.
No to potrzebujemy pana telefonu.
Ja telefon mam w kieszeni. Chcesz?
No to tak, poprosimy.
Dać ci telefon?
E, poproszę, tak.
Ale mój?
No tak.
I co tam w telefonie?
Musimy zeskanować i pan musi...
Aha.
E,
No ja nie wiem, jak to się robi.
trzeba wejść w aparat najpierw.
Aparat wejść. No dobra. Jak to się robi, to się robi.
Wejdziemy w aparata i, i tu to skanować to.
Tak, tak, dokładnie.
Ja tego nie robiłem jeszcze, ale to każdy aparat robi takie coś skanować?
Powinien, tak. Już te telefony są takie, że wszystkie Dokładnie.
Nowoczesne są. No, bo, bo teraz Q R, tak? To jest kod Q R i teraz co, aparat, tak?
W aparat, tak.
Tu jest aparat, dobra, mam. Teraz zrób to, co trzeba.
Dobra.
Jest aparat, masz.
Trzeba odwrócić, doskanujemy.
Mhm. I co teraz?
Wchodzimy na stronę Aviko.
To jest strona Aviko? Wchodzi? Mhm. I teraz co dalej?
E, Tutaj powinna się pojawić reklama pop-up z formularzem i poprosi to pana o imię, nazwisko oraz adres mailowy.
Mhm.
O właśnie.
To pani pisze, bo ja nie, nie, nie mam okularów.
Dobra, to poproszę pana imię i nazwisko.
Sławomir Ziembiński przez E M. Ziem.
Ziembiński.
Tak jest. Przez E M.
A adres mailowy?
To samo, imię, nazwisko, bez, bez kropki. Imię, nazwisko. Małpa gmail kropka com. O, to jest adres do Pomorskiej Telewizji Narodowej właśnie.
Dobra. Dobra.
O, i do mnie też.
E, czyli Sławomir Ziembiński małpa i teraz jaki mail?
Ziembiński, tak?
Mhm.
No ma Sławomir Ziembiński małpa gmail kropka com.
Okej. Gmail.
O, jest już. I się zapisujemy do klubu. A i tam jakie przepisy to są? To są przepisy jakie? Wegetariańskie? Jakie?
Nie, wie pan co? E, Produkty dotyczące naszych produktów mrożonych, to znaczy frytki, tak, dokładnie, frytki, frytki z batatów, e, placki ziemniaczane jakieś.
Te Aviko. Mrożonki? Mhm. I to można kupić u was w sklepie?
Można kupić, wie pan co, teraz tak naprawdę można i przez internet, można tak naprawdę już w każdej większej e, sieci handlowej.
W internecie? W Lidlu mają?
Myślę, że mają.
No dobra. To będziemy wiedzieć. Placki ziemniaczane. Dziewczyny też macie, o. A, wi a Wiko, Wiko. Dobra. Mamy to. I to jest mrożone, tak?
Tak.
Aha. <coughs> Co jeszcze pani potrzebuje? Telefon?
E, Wie pan co, bo ten mail coś mi tutaj nie chce.
Sławomir Ziembiński, małpa gmail.
Bo może przy...
No, nie miała odstępu robić, miało razem być w mailu.
Ja wiem, proszę pana, tylko może y, są...
Bez polskich znaków się pisze, a pani dała polskie znaki.
No właśnie, okej.
Sławomir trzeba pisać bez e, bez ni.
Mhm.
Bez polskich znaków się robi. W internecie się nie da polskich znaków.
E, Wie pan co, ale nadal coś z tym mailem, tak jakby
Ja nie widzę, ja nie musiałbym okulary mieć, ale jest odstęp, widzę, zrobiony niepotrzebny.
nie ma odstępu.
Sławomir Ziembiński, gmail kropka com. To, to powinno działać.
No właśnie, tutaj mam coś napisane, żeby wpisać adres w formacie nazwa małpa example kropka com.
Co?
No to tak naprawdę jest poprawnie, to nie wiem.
To ja nie. Nie, jest dobrze, no co?
Na pewno ma pan maila y, aktywnego?
No tak, no ja przecież dzisiaj byłem na mailu, mam setki mailów dziennie.
A w ofertach i w spamie dzień dobry.
Nie, y, wie pan, w ogóle nie chce panu mail wejść.
Setki maili dziennie. Nie chce mi mail zaskoczyć.
Ale coś, żeście może kropkę postawili jakoś
Nie,
No właśnie.
albo...
nie, nie ma być kropki, bez, łącznie ma być imię, nazwisko łącznie.
No ja wiem właśnie. No ja przez swój telefon spróbuję.
I, i bez, i bez, i bez yy, polskich znaków trzeba tam mail pisać, nie?
Zaraz zobaczymy, no.
To ze swojego spróbujesz?
Ja ze swojego spróbuję, a pan...
No dobra. No bo kod Q R z, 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 z tego już jest zeskanowany, ale ja tu patrzę,
Y, tak, już zeskanowany.
A powiększy mi pan tak, bo nie chcę panu...
Aniski. No zaraz.
Pan powiększy właśnie.
Bo ja nie widzę Sławomir. No teraz jest dobrze, mail jest dobry napisany.
G, M, A, I L. Gdzieś musi być.
A wyrazić zgodę trzeba chyba. Bo tu jest niewyrażona zgoda.
A, no to...
Dlatego nie chcą. No.
No, no to już.
Teraz powinno być.
Pan przyciśnie sam sobie.
Co, co mam przyciskać?
Tutaj, żeby pan wysyła.
Nie, nie chcę. Coś jest nie tak.
Czyli gdzieś jeszcze mamy?
No co to ja nie wiem. No mail jest według mnie zupełnie dobry. Oryginalnie mój. Nic nie ma żadnego błędu. Nic nie rozumiem.
No nie wiem. Wpisz adres e-mail.
Nie ma. No jest adres dobry.
Może słuchajcie, gdzieś jest, może zawsze tutaj.
Czym jest pies pogrzebany?
Tutaj czasami jest tak, że jak jest spacja,
Nie, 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 bo tam spacji nie ma, nie? No dobra, ja tu kończę ten, ten e, reportaż. Pozdrawiam wszystkich i zapraszam e, na jarmark dominikański Anno Domini dwa tysiące dwadzieścia cztery. No, jeszcze będzie trochę trwał, ze dwa tygodnie przynajmniej. Pozdrawiam, Czerwony Korsarz, kontradmirał, dowódca morski drużyn strzeleckich, ahoj.